Cześć! Witam Was w kolejnym zestawieniu premier miesiąca. Minęło trochę czasu od ostatniego i w ogóle minęło trochę czasu od ostatniego filmiku, który wrzucałem, ale wracam. Mamy sierpień i powiem Wam, że sierpień wygląda o wiele lepiej niż lipiec, no ale nie będę Wam spoilował. Przejdźmy do rzeczy. Zaczynamy. W tym miesiącu tak się akurat złożyło, że wszystkie gry wychodzą dokładnie w kolejności, w jakiej bym je uszeregował, gdybym te gry szeregował według od tej najmniej ciekawej, ale jednak ciekawej, do tej moim zdaniem najciekawszej i generalnie największej premiery no, tego miesiąca, czyli sierpnia. Także jedziemy wyjątkowo w kolejności chronologicznej. I miesiąc zaczyna się od gry na wyłączność na Xbox One. Jest to kolekcja Rare Replay. To jest generalnie kolekcja trzydziestu gier, wydana za cenę trzydziestu dolarów. Nie wiem w sumie ile będzie w Polsce kosztowała, ale jest to kolekcja gier studia Rare z różnego okresu ich działalności. Czyli są też stare gierki, takie jak Battletoads, no, w szesnastobitowej grafice. Nie wiem, czy wiecie, co to jest Battletoads. To jest generalnie taka chodzona nawalanka, idziemy cały czas w prawo. Tyle, że zamiast sterować jakimś napakowanym kolesiem, sterujemy ropuchami. Są też i nowsze gry, na przykład z Nintendo sześćdziesiąt cztery jest Perfect Dark czy Conker. Conker swoją drogą to świetna trójwymiarowa platformówka, która, której remake wyszedł też na Xbox One. Tfu, nie na Xbox One, tylko na Xboxa pierwszego. Microsoft wszystko teraz pomylił. Także tak prezentuje się w skrócie Rare Replay. trzydzieści gier, trzydzieści dolarów. Każda gra ma też chyba swoje oddzielne achievementy, więc ogólnie deal jest całkiem niezły, jeżeli macie Xbox One. A więc jedziemy dalej. jedenastego sierpnia wychodzi Everybody's Gone to Rapture i to jest gra na wyłączność na PlayStation cztery, przygodówka rozgrywana z perspektywy pierwszej osoby, coś bardzo podobnego wydaje mi się do gry, której recenzowałem niedawno, czyli do Vanishing of Ethan Carter. Czyli gra polega głównie na eksplorowaniu świata, szukaniu śladów i z tego co widziałem w gameplayach z Everybody's Gone to Rapture, tam widzimy właśnie jakieś wizje mówiące nam o tym, co się stało z tymi ludźmi, bo z tego co wiem chodzi o to, że jesteśmy w jakiejś mieścinie i nikogo nie ma i musimy dowiedzieć, co się stało, gdzie są wszyscy. Tak więc jest to też taka spokojna gra polegająca głównie na eksploracji, szukaniu śladów i poznawaniu historii. Jeżeli lubicie takie klimaty i właśnie Vanishing of Ethan Carter wam się bardzo podobało, to myślę, że to też wam się może spodobać. Gra wychodzi na wyłączność na P S cztery.
No i tyle. Jeżeli jesteście zainteresowani, to wiadomo. Aha, no i wychodzi chyba tylko w dystrybucji cyfrowej, nie będzie wersji pudełkowej.
For what it's worth, I'm sorry about how things worked out.
Or didn't.
Or didn't, right.
Kolejną grą, która też jest po części ekskluzywem na PlayStation cztery, ale wychodzi również na P C, jest gra pod tytułem Volume. I to jest gra twórcy bardzo świetnej i ciekawej, no i unikalnej przygodówki pod tytułem Thomas Was Alone. Jeżeli nie graliście, to <laughs> naprawdę polecam. Klimat jest świetny, poza tym gra, jeżeli chodzi o gameplay, też jest naprawdę świetna e, i ciekawa i wymagająca momentami, ale dobra, ja nie o tym. Volume to gra zupełnie inna. Gra jest rozgrywana w pełnym trzy D i jest to generalnie skradanka. Jeżeli chodzi o styl graficzny, to bardzo przypomina mi to V R Mission z, z Metal Gear Solid. Jeżeli nie wiecie, jak to dokładnie wygląda, to, to wam pokażę.
Impressive, Snake.
No i właśnie Volume wygląda bardzo podobnie, <laughs> no i też trzeba w niej się skradać. Za wiele o samej grze nie wiadomo yy, i w sumie to, czy ona będzie dobra, zależy w dużej mierze od tego, jak dobre będą te mechaniki skradania i jak dobre będzie A I przeciwników. Jeżeli to wszystko dopiszę, to gra może być naprawdę ciekawa. Zapowiada się, że będzie miało bardzo dużo leveli. Podoba mi się właśnie ten styl graficzny, także jeżeli lubicie skradanki, to to może być coś, co Was może zainteresować w sierpniu. Teraz dla odmiany mamy ekskluzyw na Xbox One i jest to Gears of War Ultimate Edition. To jest, no cóż, kolejny remaster. Jest to remaster pierwszej części Gears of War e, z ulepszonym silnikiem, ulepszonym oświetleniem. No ogólnie widać, że zrobili coś więcej niż tylko przeskalowali grę do wyższej rozdzielczości. Także pod tym względem e, no, należy się Microsoftowi pochwała, że właśnie starają się przy tych swoich remasterach, bo przy, podobnie było przy Halo Master Chief Collection, gdzie też właśnie dużo więcej zrobili niż po prostu zmienili rozdzielczość. Jeżeli chodzi o zmiany, które jeszcze się w tej grze pojawiły, to Na necie pojawił się filmik promujący właśnie tą kolekcję, gdzie pokazują, że zmieniają nawet prerenderowane cutscenki. Znaczy dzięki temu, że mają teraz więcej czasu, mają lepszą technologię, mogą zrobić rzeczy, których wcześniej nie mogli. No i niektóre cutscenki wyglądają, znaczy właściwie pokazali w tym filmiku tylko jedną, ale widać naprawdę różnicę i bardzo fajnie, że mogą coś takiego zrobić, że to nie jest właśnie tylko prosta konwersja, tylko chcą uczynić tą grę lepszą. Także Gears of War Ultimate Edition, e, mi się jedynka bardzo podobała. No i cóż, zaczął, to był początek świetnej serii, więc fajnie będzie do tego wrócić. Kiedyś jak kupię sobie Xbox One, to na pewno chętnie jeszcze raz przejdę. E, także to tyle, jeżeli chodzi o Gears of War Ultimate Edition. No i ostatnim tytułem, tytułem, na który w sumie czekam najbardziej, jeżeli chodzi o ten miesiąc, wychodzi dwudziestego czwartego sierpnia i to jest Until Dawn Exclusive na PlayStation cztery.
What the hell have you done to them?
Na pierwszy rzut oka wydaje się, że to jest taki Heavy Rain, tylko że w klimacie takiego horroru klasy B z głupimi nastolatkami, którzy utknęli w domku w lesie. No i pod pewnymi względami jest to prawda, ale z drugiej strony, z tego co czytałem w różnych previewsach, które pojawiły się już w internecie, bo spora liczba dziennikarzy miała okazję pograć cztery godziny w tą grę i wszyscy prawie jednomyślnie stwierdzili jedno, że nie spodziewali się, że ta gra ich tak wciągnie i że będzie tak ciekawa i że tak będą potem na nią czekać po tym demie. Ponoć gdy trochę się w grę pogra, to okazuje się, że ta taka wierzchnia fasada tego horroru z głupimi nastolatkami pod spodem kryje większą głębię i generalnie jakiś wątek, który jest trochę ciekawszy niż to, co widać na wierzchu. Oczywiście żaden z dziennikarzy nie chciał zespoilować, o co tak naprawdę chodzi i czemu właśnie tak się wkręcili w ten tytuł jednak. No ale to wystarczyło, żeby mnie zaintrygować i w sumie jak czekałem na ten tytuł już w sumie wcześniej, to tak czekam jeszcze bardziej teraz, kiedy wiem, że może się okazać, że to jest lepsze niż wszyscy sądzili.
Poza tym gra wygląda świetnie. Jestem też bardzo ciekaw, jak te wszystkie wybory, które pokazywali w dotychczasowych materiałach, gdzie właśnie możemy często wybrać, kto zginie, kto przeżyje, jak one wpływają na dalszy rozwój fabuły. Czy jest to właśnie takie bardzo powierzchowne, jak na przykład w grach Telltale Games, yy, gdzie tak naprawdę zmienia się jedna rzecz lub coś dzieje się troszkę inaczej, ale tak naprawdę zawsze wszystko prowadzi do tego samego punktu. Czy też właśnie historia się zupełnie zmienia i będzie naprawdę sens przechodzić tą grę po kilka razy. Także jeżeli chodzi o ten miesiąc, to Until Dawn. Szkoda, że wychodzi na końcu miesiąca, bo naprawdę czekam na ten tytuł.
Wow. What was that? Wait, okay, so you hear that, right? Don't move.
What?
Something behind you.
To już wszystko w tym miesiącu. Jak zwykle <laughs> dajcie mi znać, o czym zapomniałem, albo nie zapomniałem, tylko celowo nie wspomniałem, bo nie wydawało mi się to interesujące, ale wy możecie powiedzieć, dlaczego waszym zdaniem czekacie na tę grę, <laughs> której nie wymieniłem, i może czekacie na którąś z tych gier, które wymieniłem. Także do zobaczenia. Dajcie lajka, jeżeli wam się podobało, albo dislike'a, jeżeli nie podobało. I to wszystko. Dzięki i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!